Czy można wierzyć informacjom pochodzącym z Biura Informacji Kredytowej? To jest ponoć szacowna instytucja, która również przedstawia analizy rynkowe. I o ile w ich dane można w jakiś sposób wierzyć, chociaż trzeba je czytać ze zrozumieniem, no to w tytuły już niekoniecznie albo nie całkiem. No bo co mówi tytuł? O czterdzieści pięć i cztery dziesiąte procent rok do roku spadła wartość zapytań o kredyty mieszkaniowe w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. No przecież to w zasadzie mógłby jakiś laik zrozumieć, że jest to śmierć kredytów mieszkaniowych i tak chyba zrozumiał to również Business Insider, który na podstawie tego artykułu, tej informacji z B I K-u napisał artykuł o tytule Fatalna końcówka roku na rynku kredytów mieszkaniowych. Możliwe odbicie. No, powiedziałbym, że niektórzy pewnie się by wystraszyli takich tytułów. A jaka jest prawda? O tym będzie w tej audycji, ale porozmawiamy także o tym, jak wyglądają inne czynniki wpływające na popyt na mieszkania, czyli jak nasze wynagrodzenie, zatrudnienie, bo tu też jest dużo chyba nieprawdziwych informacji o tym, jak wygląda napływ cudzoziemców do Polski. Oni też wpływają przecież na zapotrzebowanie na mieszkania. Oraz o tym, że informacje o wymieraniu Polaków i fatalnej demografii nie do końca przekładają się na to, co stanie się w przyszłości na rynkach nieruchomości mieszkaniowych, mieszkalnych. Ale jeżeli w ogóle interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to oczywiście subskrybuj nasz kanał, bo tutaj poznasz właśnie informacje o trendach, zmianach ekonomicznych, o zmianach w prawie, o wszystkim, co wpływa na rynek nieruchomości. Przypominam również, że otworzyliśmy dopiero co nasze konto na serwisie Patronite, na którym możecie wspierać naszą działalność, jeżeli Wam się to podoba, już nawet od dziesięciu złotych, a każde wsparcie będzie dla nas cenne, ponieważ dzięki Wam będziemy mogli rozwijać ten kanał o dodatkowe analizy, o dodatkowe funkcje. No cóż, jeżeli chcecie nas wesprzeć, no to zapraszamy, a, a nasi patroni zawsze dostaną coś w zamian. Zapraszam również na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie są kursy o obrocie nieruchomościami. I teraz przechodząc od razu do tematu, chwytając byka za rogi. Pogłoski o śmierci kredytów mieszkaniowych są mocno przesadzone. Dlaczego? Spójrzcie się na ten wykres. To jest wykres właśnie na podstawie danych B I K-u, tego samego, który zamieścił tak dramatyczny tytuł o tym spadku ponad czterdziestopięcioprocentowym.
zapytań o kredyty. Ale na tym wykresie widzicie, linia niebieska to są liczba wniosków o kredyty mieszkaniowe podawane przez B I K, a linia czerwona to też podawana przez B I K liczba udzielonych kredytów mieszkaniowych. No i o ile te wnioski to znamy już do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, to dane o kredytach samych udzielonych za grudzień dostaniemy jak zwykle z pewnym opóźnieniem. Ale co widzimy z tych linii? No, powiedzmy, można powiedzieć, że w ogóle liczba wniosków o kredyty mieszkaniowe jest w takim lekkim trendzie zniżkowym, ale tragedii tak naprawdę nie ma. No bo może jesteśmy faktycznie znacząco niżej w stosunku do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to był ostatni miesiąc, kiedy można było załapać się na bezpieczny kredyt dwa procent. To było jakieś szaleństwo. A teraz już od dawna tego wsparcia nie ma i można powiedzieć, że od kiedy minęło to wsparcie, to w zasadzie, jeżeli się przyjrzymy tej linii, no to jesteśmy w takim prawie poziomym kanale, w którym jest raz więcej zapytań, raz mniej, ale jakichś znaczących spadków nie ma i nie jesteśmy na samym dnie, bo dno to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Skąd zatem ta sensacyjna wiadomość w B I K-u, powtórzona potem przez wielu innych dziennikarzy? Ano po prostu odnosi się ona do miernika używanego przez B I K i cytowanego później przez dziennikarzy, tak zwanego indeksu popytu na kredyty mieszkaniowe, który porównuje to, co jest teraz, do tego, co było dwanaście miesięcy temu. I po prostu, jeżeli dwanaście miesięcy temu było szaleństwo kredytowe, a teraz ta akcja kredytowa jest, powiedziałbym, na takim przeciętnym poziomie, no to będziemy mieli informację o tym, że coś strasznie spada. I to jest takie ostrzeżenie dla Was wszystkich, którzy czytają jakieś informacje na podstawie różnych zresztą takich indeksów pomiarowych, różnych wskaźników podawane. Zastanawiajcie się nad tym, co ten wskaźnik faktycznie pokazuje. No bo jeżeli mamy efekt wysokiej albo niskiej bazy, to dane mogą być zakłamane. Zresztą czasami porównywanie rok do roku też nie jest najlepszym jakimś porównaniem, ponieważ pamiętajmy, bezpieczny kredyt dwa procent działał pół roku. Przez tyle można było go dostać. Jego efekt działał trochę dłużej, zarówno w wystąpieniach o kredyty, jak i też w przygotowaniu się, w odkładaniu popytu, czy też później w realizacji samych umów, bo to, co widzicie na tej linii czerwonej, udzielonych kredytów, czyli taki spadek od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego trwający przez kilka następnych miesięcy do kwietnia, No to jest nie spadek w wystąpieniach o nowe kredyty, tylko to jeszcze były, musicie pamiętać, w tym czasie realizowane umowy o bezpieczny kredyt dwa procent przez kilka następnych miesięcy po zamknięciu już faktycznej możliwości otrzymania tego kredytu i one wpływały na tą taką wyższą liczbę udzielonych kredytów i to moglibyśmy powiedzieć, Boże, jaki spadek w kredytach nastąpił, ale tak naprawdę te kredyty, te niewspierane praktycznie od początku roku są takie jak w ostatnich kilku miesiącach, czyli mniej więcej na stałym i to jeszcze raz podkreślam, wcale nie najniższym poziomie, co zresztą możecie zobaczyć na tym wykresie. Spójrzmy się zatem na inne czynniki, które również mówią o tym, jak mocny może być popyt na mieszkania, no bo ten popyt zależy również od na przykład zarobków i warto spojrzeć się na ten wykres, na którym jednocześnie zobaczycie wykres ten czerwony inflacji liczonej rok do roku, a ten niebieski to porównanie zmiany przeciętnych wynagrodzeń i jak łatwo zauważyć już od pewnego czasu, od mniej więcej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrosty wynagrodzeń liczone rok do roku znacząco, coraz mocniej wyprzedzają inflację. Nawet był okres oczywiście na samym początku dwa tysiące dwudziestego czwartego, wtedy kiedy inflacja mogła spadać, gdzie te wzrosty naszych wynagrodzeń dużo, dużo mocniej wyprzedzały to, co dzieje się z inflacją, ale nadal jak gdyby licząc nasze zarobki i inflację, to teoretycznie nasze przeciętne wynagrodzenie realnie wzrasta. Ja wiem, że rosną różne koszty, musicie więcej wydawać, ale teoretycznie coraz więcej zarabiamy, więc no teoretycznie na coraz więcej może nas stać, jeżeli będziemy chcieli wystąpić o kredyt. Ja wiem też, że ceny mieszkań wzrosły, ale o tym to sobie powiemy dokładniej już w kolejnej, następnej audycji. Zapraszam więc do subskrybowania tego kanału, bo warto, ale musicie wiedzieć, że ceny mieszkań, tak już zdradzę troszeczkę w tajemnicy, mocno się ustabilizowały, a na niektórych rynkach, tych wtórnych i pierwotnych, i w niektórych miejscowościach wręcz spadają, a zwłaszcza te ceny transakcyjne, niekoniecznie ofertowe. I o tym trzeba pamiętać. A kredyty, a oprocentowanie kredytów nadal jest wysokie, ale ani rośnie, ani specjalnie spada. Okresowe są zmiany w niektórych miesiącach, warunki wzięcia kredytu są lepsze. No, są też jakieś ciągle pomruki ministerstwa o tym, że ono myśli o kolejnym programie dotowania kredytów, ale chyba już wielu uczestników tego rynku przestało wierzyć w ten program albo po prostu straciło cierpliwość w czekaniu na ten program. O tym są też odrębne audycje, zostawmy ten temat. Przy okazji warto jeszcze spojrzeć na ten wykres, na którym porównuję wynagrodzenia i to te przeciętne wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw z medianą wynagrodzeń. Medianę wynagrodzeń niestety G U S zaczął regularnie publikować dopiero od niedawna, stąd ta czerwona linia jest taka krótka, a te pomarańczowe słupki pokazują stosunek mediany do, tej, do tego przeciętnego wynagrodzenia. Jak widzimy, wynagrodzenia zarówno te przeciętne, jak i mediana rośnie. Nie denerwujcie się, że ta mediana kończy się na lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. No nie moja wina, że dopiero te dane zostały opublikowane teraz właśnie przez G U S, że opóźnienie wynosi tyle miesięcy. Ale dobre i to, że zaczęli wreszcie pokazywać medianę zarobków, ponieważ tak naprawdę te przeciętne wynagrodzenie zarabia w Polsce niewielu, a ta mediana to jest to, co mniej więcej zarabia połowa mniej, a połowa nas więcej i ta różnica, jak widać, jest spora, bo jest to mniej więcej no, dwadzieścia procent mniej, a nawet trochę więcej niż dwadzieścia procent mniej od przeciętnego wynagrodzenia. To, co jest tu prezentowane, to są wynagrodzenia brutto, a nie możemy zapominać o tym, że na rękę tak naprawdę, w zależności od formy, w jakiej zarabiamy pieniądze, dostajemy znacznie mniej, a przecież żyjemy za to, co dostajemy na rękę, a nie to, co jest napisane w papierach. W każdym razie widzimy, że wzrost wynagrodzeń jest dynamiczny i może by nawet w jakiś sposób nadążał za wzrostem cen mieszkań, gdyby nie programy dopłat do kredytów mieszkaniowych. Wiele też osób mówi o tym, że w Polsce nadeszła fala zwolnień z pracy. Przedsiębiorstwa padają. No to spójrzmy się na dane o zatrudnieniu. I te niebieskie słupki to jest totalne zatrudnienie liczone w tysiącach etatów. Czerwona linia to porównanie zatrudnienia rok do roku, a żółta linia to poprzedni miesiąc. No i co z tego możemy wyczytać? No widzimy faktycznie, że przez długi okres od, można powiedzieć, końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zatrudnienie w sektorze przedsiębiorstw no, w zasadzie spadało. Ale zobaczcie, że w kilku ostatnich miesiącach ta żółta linia pokazuje, że ten spadek został zatrzymany miesiąc do miesiąca i nawet troszeczkę to zatrudnienie rośnie. A licząc rok do roku, no to w zasadzie ono, można powiedzieć, się nie zmienia i ten spadek jest nadal taki sam, licząc rok do roku.
Dlaczego jest taka różnica między danymi a tym, co piszą w prasie? No bo w prasie słyszymy też znowu sensacyjne wiadomości. Gdzieś zamknięto jakiś zakład i zlikwidowano go całkowicie, albo produkcję z tego zakładu przeniesiono za granicę, czy to do Chin, czy do Rumunii, czy gdziekolwiek indziej. Ale zobaczcie, to informacje są lekko sensacyjne. Oczywiście te informacje są bardzo złe dla osób zwalnianych z tych zakładów i są też bardzo złe, jeżeli takie zwolnienie nastąpiło w stosunkowo małej miejscowości, gdzie taki zamykany zakład był głównym czy jednym z głównych przedsiębiorców zatrudniających miejscową ludność. To oczywiście jest dramat, ale no, cóż by znaczyło na przykład dla Warszawy czy Krakowa zamknięcie zakładu zatrudniającego pięćset osób albo nawet tysiąc. Oczywiście też musicie pamiętać, że jest taka teoria, właściwie to, to jest też praktyka, że jeżeli jest jakiś wiodący zakład, wiodąca gałąź produkcji, to jedna osoba zatrudniona w tej gałęzi generuje również zatrudnienie dla kilku innych osób pracujących, czy to w sklepach, czy u fryzjerów, czy będących nauczycielami i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Bo ci pracownicy, którzy przyjeżdżają w jakieś miejsce lub pracują w jakimś miejscu, mają swoje rodziny, mają swoje żony, mają swoich mężów, mają dzieci, mają swoje potrzeby, właśnie chociażby te fryzjerskie, no i po prostu nakręcają zatrudnienia. Ten fryzjer znowu ma swoją żonę, swoje dzieci, które też muszą chodzić do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Więc w takiej małej miejscowości zamknięcie zakładu takiego wiodącego może być faktycznie tragedią dla tej miejscowości. Do tej regionalności jeszcze wrócę w dalszej części tej audycji, ale przejdźmy teraz do danych o cudzoziemcach pracujących w Polsce. One też wpływają na polski rynek nieruchomości, no bo taki cudzoziemiec, który pracuje w Polsce, musi gdzieś mieszkać. Wielu z nich oczywiście jest najemcami, ale też niektórzy planują tutaj być dłużej, więc po prostu kupują mieszkania i wpływają na polski rynek nieruchomości. I spójrzmy się na te dane. Ta niebieska linia pokazuje ogólną liczbę w tysiącach cudzoziemców pracujących w Polsce i można powiedzieć, że widzimy w zasadzie od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no ta liczba miała jakieś wzrosty, spadki, ale raczej jest w takim lekkim, leciuteńkim trendzie wzrostowym.
A pozostałe linie pokazują nam udziały cudzoziemców według ich narodowości. I tutaj zachodzi moim zdaniem spora zmiana, bo już w ostatnim miesiącu, za który mamy dane, no niestety jest to również lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przykro mi, ale G U S ma takie opóźnienie w podawaniu danych, widzimy, że dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte procent, czyli tak mniej więcej w połowie między co piątym a co czwartym cudzoziemcem pracującym w Polsce mamy do czynienia z osobą, która nie jest ani Ukraińcem, ani Białorusinem. A to takie dwie nacje najmocniej reprezentowane wśród cudzoziemców pracujących w Polsce. To oznacza, że zmienia się znacząco struktura wśród cudzoziemców i ci Ukraińcy, których, jak widzicie, udział procentowy w liczbie cudzoziemców pracujących w Polsce spada z siedemdziesięciu jeden i sześć dziesiątych procent do sześćdziesięciu siedmiu i sześć dziesiątych procent, chociaż w liczbach bezwzględnych jest to w zasadzie prawie, można powiedzieć, ten sam poziom, jeżeli chodzi o tysiące zatrudnionych, prawie ten sam, nie dokładnie, ale prawie, no to oni jednak stanowią, zaczynają ubywać w ogólnym odsetku w liczbie cudzoziemców pracujących w Polsce. A trzeba mieć na uwadze to, że zarówno Ukraińcy, jak i Białorusini, te dwie nacje, to są takie, które przenosiły się tu do Polski, czasami ze swoimi dziećmi, czasami to w ogóle całe rodziny, czasami to młodzi ludzie, którzy później wchodzą w związki między sobą, czy też z Polakami. Te inne nacje, no to w bardzo dużym odsetku są osoby, które przyjeżdżają tu do Polski, ale po to, żeby zarobić i wysyłać pieniądze swoim rodzinom. Oni nie myślą o tym, żeby przenieść się do Polski, a jest ich już, jak powiedziałem, ponad dwadzieścia procent, ponad dwadzieścia dwa procent. I teraz właśnie chcę przejść do bardzo ważnego tematu, czyli regionalności rynków mieszkaniowych i powiązania tego tematu z demografią i z migracjami wewnętrznymi, czy też imigracją do Polski. Jak wiecie, projekcje pokazują wielki spadek w przyszłości liczby urodzeń Polaków, obywateli polskich. Projekcja, nie należy jej mylić z prognozą.
I to nie jest tak jak prognoza pogody, która zazwyczaj ostatnio, przynajmniej na krótko, się spełnia, a jak się nie spełni, no to żeście się pomylili. Projekcja to jest coś, że przyjmujemy jakieś założenia, na przykład dzisiejszy poziom dzietności i ekstrapolujemy go w przyszłość i stąd jest ta, jest ta projekcja, czyli można powiedzieć wynik projekcji zależy od przyjętych założeń służących do stworzenia danego modelu. Powiedziałem to w dużym uproszczeniu, ale o to właśnie chodzi. Demografowie zakładają, czytałem to, nie pamiętam w tej chwili gdzie, nieważne, że w Polsce, żeby wyrównać ten deficyt urodzeń Polaków, powinno przyjeżdżać do nas około trzystu tysięcy migrantów rocznie i wtedy nie mielibyśmy do czynienia ze spadkiem liczby mieszkańców Polski. Wykres, który Wam przedstawiłem, pokazywał wzrost liczby cudzoziemców pracujących w Polsce, co oczywiście nie równa się wzrostowi liczby cudzoziemców mieszkających w Polsce. Ale też nie jest tak, że jeden cudzoziemiec pracujący utrzymuje pięć osób niepracujących w Polsce i z tych liczb widać, że nie zbliżamy się do poziomu, w cudzysłowie, importu trzystu tysięcy obywateli innych państw do Polski rocznie. Zatem jeżeli nic nie zmieni się w imigracji do Polski i jeżeli nie zmieni się również dzietność Polaków, no to będziemy mieli faktycznie do czynienia z tym wymieraniem. Jeżeli mniej nas mieszka, no to mamy mniejsze zapotrzebowanie na mieszkania. Ale, i tu wróćmy właśnie do regionalności, czy możemy powiedzieć, że to będzie spadek ogólny? Nic takiego. Przecież już teraz widzimy i to będzie się jeszcze bardziej nasilało według prognoz i według wszelakich różnych badań, opinii, także mojej, że będzie następowała koncentracja ludności w miejscach, w których jest lepsza, dobra praca, czyli będą ludzie koncentrowali się w okolicach największych miast w Polsce. Tych miastach, tych właściwie rejonach można nawet powiedzieć, bo to niekoniecznie są miasta, to często jest jakieś jedno wielkie miasto, kilka miejscowości, czy też kilkadziesiąt miejscowości satelickich do niego. Właśnie tam będzie koncentrowała się ludność i często może być też tak, że oni niekoniecznie chcą mieszkać w samym centrum tego miasta, tylko chcą mieszkać lub muszą z uwagi na ceny mieszkań mieszkać albo na obrzeżach tego miasta, albo w jakichś domkach w miejscowościach położonych, gminach położonych wokół tego miasta. Taka jest perspektywa, przynajmniej na razie tak się wydaje, że tak będzie rozwijała się Polska. Małe miejscowości, całe regiony wręcz będą się wyludniać. Dlatego też ja bardzo często podkreślam, że jeżeli mówimy o jakichś statystykach w skali całego kraju, to nie mówimy o konkretnym rejonie, który może rozwijać się szybciej lub wolniej. Zresztą nie tylko te największe miasta będą się mocno rozwijały, czy też rynek nieruchomości będzie się w nich rozwijać. Przecież są też liczne małe miejscowości, które z jakiegoś powodu stają się cenne dla rynku nieruchomości. Nie jest to też tak prosto powiedzieć, a to akurat są tylko miejscowości te turystyczne, gdzie chcą mieszkać turyści albo gdzie ludzie kupują sobie drugie mieszkania. Niekoniecznie. Są też mniejsze miejscowości w Polsce, w których właśnie powstają jakieś zakłady, w których prężnie działa gospodarka, jest dobry rynek pracy i ludzie tam będą się również koncentrować. Chociaż, jak wspomniałem już parę minut wcześniej, takie małe miejscowości są bardziej podatne na szoki z powodu zamknięcia jakiegoś wiodącego zakładu niż miejscowości duże. Zresztą z tymi miejscowościami dużymi to też nie jest taka zasada, że duża miejscowość jest stabilna w swoim rozwoju. Przecież mamy w Polsce przykłady dużych miast, z których od wielu, wielu lat następuje odpływ ludności. Dlaczego? Bo w tych miastach na przykład gospodarka, cała ta otoczka kulturalna, oświatowa i tak dalej nie rozwija się, albo też była oparta o monokulturę jakiegoś przemysłu, jakiejś gałęzi gospodarki. I jeżeli na przykład jakaś gałąź gospodarki, która jest wiodąca w tym dużym mieście, padnie po prostu nieodwracalnie z różnych powodów, a to w Polsce w ciągu ostatnich trzydziestu paru lat następowało w wielu miastach i jeszcze są takie kolejne, w których to nastąpi, no to ta miejscowość bardzo często ma trudność z utrzymaniem ludności i z odrodzeniem się i tam będzie rynek nieruchomości po prostu słabł. W dodatku te lokalne rynki czasem są tak słabe, że nawet nie opłaca się tam działać deweloperom. <laughs> A dlaczego? Bo ceny mieszkań na rynku wtórnym dostępnych powszechnie są tak niskie, że deweloper, gdyby zbudował dom, mieszkania, to jego koszty mogły być wyższe niż cena, jaką należy zapłacić za metr kwadratowy mieszkania na rynku wtórnym.
O demografii przedstawiłem Wam wiele audycji, gdzie pokazywałem również rozkład liczby osób należących do jakiegoś przedziału wiekowego i też mówiłem o tym, że takimi głównymi nabywcami mieszkań na własne potrzeby to są w tej chwili ludzie w przedziale trzydzieści do czterdziestu lat, ale jeżeli spojrzycie się na tą piramidę wieku, no to widać, że tych pokoleń, które wchodzić będą wkrótce w ten przedział, jest coraz mniejsza liczność, znacząco mniejsza liczność tych pokoleń jest, co oznacza, że oni też nie będą tworzyli ogólnego popytu. Ale jak powiedziałem jeszcze raz, demografia w skali kraju to jest zupełnie co innego niż zapotrzebowanie na mieszkania w danej konkretnej lokalizacji miejscowości. Niedługo w kolejnych audycjach przedstawimy Wam też, co dzieje się z cenami na rynkach mieszkań. Oczekujemy również od Was, że napiszecie nam w komentarzach sugestie tematów, którymi warto się zająć. Zapraszam również do wspierania nas na kanale Patronite, już nawet wydając dziesięć złotych możesz nas wesprzeć. Nie jest to przecież wiele, a w zamian za to możesz znaleźć się w grupie jakiejś dyskusyjnej, możesz wpływać na treść nowych audycji, a po prostu na Patronite znajdziesz nas łatwo wpisując nazwę Tomasz Lebiedź. Proszę Was też, abyście w komentarzach na YouTube, pisząc o swoim rynku nieruchomości, informowali nas, o jakiej lokalizacji piszecie, bo dzięki temu osoby z Waszej lokalizacji będą mogły jeszcze lepiej wymieniać się z Wami poglądami. Ułatwiajmy sobie życie, nie utrudniajmy. Zapraszam na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie szkolenia o obrocie nieruchomościami. Cześć, trzymajcie się.